Takiego turnieju karate w Ełku jeszcze nie było. Na macie w szranki stanęli najmłodsi wychowankowie Ełckiego Klubu Karate Kyokushin i grupa z klubu giżyckiego. A to po to, by nauczyli się wygrywać ze stresem, by sprawdzić się na macie i pokazać rodzicom, czego się nauczyli. W dziecięcych walkach ocenia się hart ducha zawodnika i czystość wykonanych technik, a nie uderzenia.
Na przykład technika na jodan, czyli poziom na, na głowę, wykonana prawidłowo nogą, która dosięgnie głowy i wróci na swoje miejsce, oceniamy jako jeden punkt. I trzy takie uderzenia y, powodują wygranie walki przed czasem, a jeżeli w czasie regulaminowego czasu nie ma takiej wyraźnej przewagi punktowej, oceniamy po prostu charakter i, i to, co się na macie wydarzyło.
A działo się sporo. Dzieciaki rywalizowały najpierw w kata. Ta część polega na prezentacji serii skoordynowanych ruchów, które trzeba wykonać w określonej kolejności i w rytmie. Układów trzeba się nauczyć, ale nie są one trudne.
Nie aż tak. Ba- bardziej ciosy do zapamiętania niż ruchy.
Potem przyszedł czas na kumite, czyli walki. Ubrani w ochronne stroje zawodnicy robili co mogli, by przejść do następnego etapu. Wielu się nie udawało.
Próbowałem kopnąć na głowę przeciwnika, ale miałem za mało sił po pierwszej walce.
Nie atakowałem i y, przegrałem. I cały czas wychodziłem za pole.
Miałem za wysokiego przeciwnika i za ciężkiego. Nie moja w ogóle kategoria.
Trudne zadanie miała Kinga Mierzejewska, była jedyną dziewczyną w kategorii młodzików starszych. W kata była druga, w kumite poszło jej gorzej.
Ciężko jest strasznie z chłopakami walczyć. Silniejsi są i ciężko strasznie, naprawdę.
Zawodników łączyło jedno – wszyscy chcieli wygrać. Czasem ponosiły emocje i nogi lub ręki nie można było zatrzymać.
My te dzieci znamy z treningu, wiemy, na co je stać, ale i tutaj nas zaskakują na tym macie.
Turniej dziecięcy klub zorganizował po raz pierwszy i już wiadomo, że nie były to ostatnie takie zawody.